Ostatnio na naszym kanale pojawił się film porównujący pompy CAT i Hawk, a dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób samodzielnie można wykonać podstawowe naprawy pompy CAT 340D. Wymienimy zaworki, uszczelniacze wodne, a także olej. Zapraszam! Teraz pokażę Ci, jak wymienić zaworki w pompie CAT. Zacznij od odkręcenia górnych i przednich korków, pod którymi znajdują się zaworki. W zestawie naprawczym zaworków znajdziesz również o-ring, który wchodzi pod korek. Pamiętaj, że w pompie CAT znajduje się 6 zaworków, czyli żeby wymienić je wszystkie, potrzebujesz dwa zestawy naprawcze. Zaworki znajdują się pod korkami. Do wyciągnięcia zaworków najlepiej użyć płaskoszczypców i ruchem przód, tył i do góry wyciągać zaworek po zaworku. Z zaworkami z przodu postępujemy dokładnie tak samo. Instalację nowego zestawu naprawczego możemy zacząć od umieszczenia zaworków w gniazdach. Nowy zaworek umieszczamy w gnieździe i delikatnie go dopychamy. Tak postępujemy z każdym kolejnym. Musimy się upewnić, że zaworek dobrze wszedł do gniazda. A następnie instalujemy o-ringi na korkach dociskowych. Następnie przykręcamy korki i analogicznie postępujemy z instalacją zaworków w przedniej części pompy.
Wymiana zaworków to wcale nie jest taka trudna sprawa, prawda? Zestaw naprawczy zaworków, a także zestaw uszczelniaczy wodnych do pomp CAT, a także innych znajdziecie u nas na sklepie. Serwis pompy CAT 340 wykonany. Te same czynności możesz wykonać dla pompy 350. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję, dajcie kciuka i odwiedźcie koniecznie sklep bkfmyjnie.pl. Do zobaczenia!